Cześć, witam was serdecznie. W dzisiejszym dniu mamy 2 czerwiec. Znajdujemy się w Zakopanem. Dzisiaj ze względu na to, że mieliśmy parę spraw do załatwienia tutaj w mieście w Zakopanem, postanowiliśmy przyjechać wcześniej i udać się na szybki trekking na Sarnią Skałę. Teraz idziemy Doliną Białego. Zmierzamy w stronę Sarniej Skały. Czas, jaki mamy do przybycia, to jest 2 godziny pod górę. Podejrzewam, że zejście będzie troszkę szybsze. Zostawiliśmy auto na parkingu pod Wielką Krokwią. Koszt takiego parkingu na cały dzień to 10 zł. Tylko teraz trzeba uważać, ponieważ cała ta droga, gdzie jest parking miejski pod Wielką Krokwią, jest w przebudowie, jest zamknięta, więc trzeba objechać. Tam na rondzie koło stacji BP trzeba pojechać prosto, skręcić w lewo, objechać i zajechać z drugiej strony pod Wielką Krokwię. No i tam będą parkingi po prawej stronie prywatne. Sam szlak do Doliny Białego uznawany jest za zakopiański deptak. Zaraz po Krupówkach dużo ludzi tutaj chodzi sobie na spacery. Widziałem nawet pani jechała rowerem, chociaż nie wiem, ponieważ sama trasa jest taka dość, dość nierówna. Tutaj dość dużo kamieni jest, więc może być ciężko, ale co? Ludzie, którzy jeżdżą rowerami po górach, to nie jest nic trudnego. Idziemy ogólnie wzdłuż potoku, tak jak widzicie, wąwozem między skałami. Bardzo przypomina mi to nasz wąwóz Homole w Jaworkach, w Pieninach, lecz troszkę większy i szerszy, ale naprawdę bardzo podobny. My lecimy dalej. Nie wiem, czy widzieliście wcześniej bilet Do Parku Tatrzańskiego w tym roku 7 zł. Jeszcze pamiętam do niedawna, jak kosztowało to 3 zł. Później cały czas rosło. Jeszcze się śmieję i mówię do Pauli dzisiaj, że za rok jak przyjedziemy, to będzie dycha. <laughs> Że tak powiem, to jest bardzo możliwe.
About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action, what we can be. Life with no distractions, we'll get away. This is what we waited for. Oh. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. Oh, I'm done living life with the
Tak jak widać, cały czas idziemy wzdłuż Białego Potoku, żółtym szlakiem. Tak jak mówię, właśnie musicie kierować żółtym szlakiem pod reglami. Cały czas pod górę, aż ukażą wam się takie widoki. Tak jak tutaj za mną. Piękne góry ukazują już nam się. Te miejsce właśnie za mną, które mieliśmy, nazywało się Wiatrową Kęcią. Tak jak widzieliście tam ten słupek, który wam nakręciłem, prawdopodobnie one znajdują się właśnie na szlakach. Dopiero do niedawna to zauważyłem, od niedawna to zauważyłem. Takie słupki, chyba jakaś nowość, albo nie było mi dane wcześniej tego zobaczyć. One pokazują najprawdopodobniej wysokość, na jakiej jesteśmy w danym momencie.
A kto w tobie zaraził tą miłość do gór?
Jeszcze nie zaraził.
No ale kto zaszczepił, może tak to ujmę.
Jeszcze nie zaszczepił.
No.
Ujmę to narasta.
Narasta. Tak jak widzicie, tutaj mamy od niedawna wielką fankę gór. A zaszczepił kto? Kto ją pierwszy zabrał ogólnie? W Tatry. <laughs> Kto ją pierwszy zabrał w Tatry na szlak? Pierwsza nasza wyprawa w ogóle jaka była w Tatry. To jeszcze wtedy mieszkaliśmy w Londynie. Przyjechaliśmy sobie. To było, co to było, Paula? Sylwester? Nie. Przed Bożym Narodzeniem chyba, albo Sylwester jakoś tak. Przed Sylwestrem. Przed Sylwestrem spędziliśmy w Szczawnicy ze znajomymi. Przejechaliśmy w Tatry
Już się kupy historia nie trzyma, bo w Szczawnicy to chodziliśmy po Szczawnicy.
i... Ach, tak.
A w Tatry przyjechaliśmy na Sylwestra po prostu. Do Zakopanego.
Może, nieważne. Pomijając to, wyszliśmy na Kasprowy Wierch zielonym szlakiem. Była strasznie duża śnieżyca. Widoczność jaka była wtedy to może z 3-4 metry, patrząc przed nas. No i niestety musieliśmy się wtedy zawrócić na wysokości 1700 metrów. Tam przy takim balkoniku widokowym w stronę dolin. Zawróciliśmy się, ponieważ nie widzieliśmy szlaku przed nami. No i Pauli się obśliznęła nóżka. I stwierdziliśmy, że nie ma sensu ciągnąć dalsze wyprawy. I wróciliśmy. I od tamtej pory mamy tutaj miłośnika gór. A tu jak widzicie jest nasz bufet. Teraz Paula domaga się czekoladki. Mamy gruszkę. Może gruszkę chcesz?
Nie, czekoladka taka.
Cukier, tak? Cukier, koniecznie cukier.
Tak.
No i właśnie zaczęła się pierwsza stroma górka, pierwsze strome podejście. Szlak jest zabłocony, jest ślisko, płynie woda nim. Trzeba uważać. Gdzieniegdzie są takie skałki. Porobione są z nich schody. Wyglądają one w taki sposób, tak jak za mną macie. No i co? No i tutaj zaczyna się pierwsza trudność tego szlaku.
Tak jak widzieliście, właśnie wyszliśmy z Doliny Białego, z drogi pod Reglami i teraz podążamy tutaj w prawo, czarnym szlakiem na Sarnią Skałę. Pokazuje nam na drogowskazie tatrzańskim, że mamy przed nami jeszcze 25 minut pieszo pod górę. Lecz tak jak mówię, my trochę bierzemy poprawkę. Podejrzewam, jak większość z Was, tych, którzy już mają jakieś doświadczenie w chodzeniu po szlakach tutaj w Tatrach, w jakichkolwiek górach, że to, co pokazują na znakach, to, co pokazują na mapach turystycznych, czasy te, to są czasy, że tak powiem, do przebycia takim spokojnym spacerem. A ci ludzie, którzy już chodzą po górach, raczej robią te trasy troszkę szybciej, jakieś 20 minut szybciej niż przewiduje drogowskaz, niż przewiduje mapa. U nas to jest zazwyczaj 30-20 minut szybciej. Więc idąc w trasę, zawsze sobie troszkę odejmujemy. Lecz robiąc jakiekolwiek przerwy na herbatę, kanapkę po drodze, prawdopodobnie by wyszło dokładnie tyle, ile jest na drogowskazie tatrzańskim. Teraz znajdujemy się na Czerwonej Przełęczy. Wysokość tej przełęczy to 1303 metry nad poziomem morza. Stąd drogowskaz nam pokazywał, że mamy dalej kierować się czarnym szlakiem w stronę Sarniej Skały. Czas, jaki mamy Do przebycia stąd, z Czerwonej Przełęczy, to 10 minut według drogowskazu. Nasza trasa, jaką w tym momencie przebyliśmy, to 3,9 km. Przepraszam was, kurde, troszkę zmienia mi się ujęcie, ponieważ sprawdzam zegarek. A czas, jaki przebyliśmy, to godzina i 8 minut. Czyli, tak jak widzicie, z dwugodzinnego szlaku na Sarnią Skałę spod Wielkiej Krokwi w Zakopanem prawdopodobnie urwiemy z 2 godzin, urwiemy 40 minut, tak jak wam wspominałem wcześniej. No i podejrzewam, że na samym szczycie będziemy w godzinę 20. Max. Ale zaraz jak będę na górę, to wam dokładnie pokażę, ile nam to zajęło. Tak jak widać, wychodząc z Czerwonej Przełęczy, zaraz jak tylko troszkę podejdziemy ze 100 metrów wyżej, ukaże nam się piękny widok na Śpiącego Rycerza, czyli na ściany Giewontu.
My już właśnie schodzimy z Sarniej Skały. Posiedzieliśmy tam troszkę, bo ładne słońce, poopalaliśmy się, wypiliśmy herbatę, zjedliśmy kanapki. Samo podejście pod Sarnią Skałę według mojego zegarka zajęło nam 1,5 godziny. Ale trzeba wziąć poprawkę na to, że zatrzymywałem się w wielu miejscach, żeby nakręcić jakiekolwiek ujęcie, zrobić zdjęcie, żeby zrelacjonować wam tą pieszą wędrówkę jak najlepiej potrafię. Więc na to trzeba wziąć poprawkę. Teraz schodzimy znów żółtym szlakiem w dół do Wielkiej Krokwi. Udajemy się na parking, na którym zostawiliśmy nasze auto i wracamy do naszej pięknej Szczawnicy. Więc żegnam Was, zapraszam Was do subskrypcji, do pozostawiania łapek w górę, udostępniania, jeżeli Wam się podoba. I tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia niebawem. Na razie. Tutaj za mną, tak jak widzicie, mamy jaskinię. Znajduje się ona po lewej stronie, w Dolinie Białego. Pewnie wielu z Was zastanawiało się, co to za jaskinia, dlaczego jest zamknięta takimi belkami. Ta jaskinia została wykopana w latach 50. XX wieku przez wojska ZSRR tylko i wyłącznie, żeby wydobywać stąd uran. Takich sztolni tutaj w Tatrach jest dwie. I dla bezpieczeństwa, tak jak widać, Tatrzański Park Narodowy zabezpieczył to, żeby ludzie tam nie wchodzili. Jak czytałem wcześniej, jest tutaj jeszcze jakieś takie znikome promieniowanie.